Dzień dobry. Dzisiaj wykonamy kilka ćwiczeń dotyczących rozwijania świadomości własnego ciała metodą Weroniki Sherborne. Tak? Adaś ręce. I będzie poziom pierwszy, świadomość podłogi. Małe kroczki robimy na początek. Chodzimy i małe kroczki robimy. Małe kroczki. A teraz robimy jak największe kroki. Takie duże kroki dookoła chodzimy, albo jak chcemy. Okej, super. Teraz uwaga, kładziemy się na brzuszku. <laughs> Tutaj, tutaj, bliżej. Mhm. I co robimy? I musimy do przodu, jak, naj, jak chcemy, jakim sposobem chcemy przesuwać się do przodu. Okej. I teraz kładziemy się na pleckach. I takie same zadanie, tylko próbujemy pleckami jak przemieszczać się do przodu. Technika dowolna. No, śmiało Adaś, powoli. Całe ciało pracuje. Mhm. Udało się? Teraz pamiętasz, zwijamy się, robimy kłębek, zwijamy się w kulkę. Uwaga. Taką malutką kulkę. I gotowe.